Zanim w ogóle zaczniemy mówić o odwadze do szukania swojego nowego miejsca, to trzeba sobie zadać pytanie, czym dla mnie jest szczęśliwy dom. Dla kogoś szczęśliwym domem będzie przestrzeń, w której nie będzie bałaganu, będzie miejsce na rzeczy. Dla kogoś innego szczęśliwym domem będzie okolica, będzie kontakt z naturą. Jeszcze dla kogoś innego bliskość ważnych dla nich osób, a jeszcze dla kogoś innego miejsce, w którym będzie mógł się wyrażać. Pamiętajmy, że każdy z nas ma inną historię, inne doświadczenia, inne potrzeby. Żeby znaleźć w sobie tą odwagę, musimy również pomyśleć o zmianie jako procesie, któremu będzie towarzyszył wewnętrzny konflikt. To jest normalne. Z jednej strony będzie pojawiać się część, która będzie czuła, że już nam coś nie pasuje, nie wystarcza, potrzebujemy pójść dalej. Ale również będzie pojawiać się inna część, która będzie się bała, która będzie czuła niepewność i która będzie czuła przywiązanie i smutek na myśl o opuszczeniu starego miejsca. Dlatego odwaga do szukania szczęśliwego domu tak naprawdę nie zaczyna się od działania, tylko od wsłuchania w siebie, od uprawomocnienia tego, że mam prawo chcieć inaczej, nawet jeżeli innym się to nie podoba. I do uznania tego, że szukanie tego szczęśliwego domu to proces. I paradoksalnie może się okazać, że mój dom, moje miejsce, które wyobrażałam sobie kilka lat wcześniej, w momencie, kiedy je znajdę, będzie zupełnie inaczej wyglądało. Pamiętajmy, że dom to nie tylko lokalizacja. To przede wszystkim przestrzeń, która wspiera nasze emocje, nasze ciało i nasz rozwój.